Bardzo dziękuję za zaproszenie i ja zawsze <laughs> gratuluję Fundacji Twarze Depresji tego, czym się zajęła, bo tak jak wspomniała pani Urszula, w różnych chorobach wiara jest najważniejsza i czasami zdarza się tak, że i w chorobach właśnie onkologicznych, i w zaburzeniach psychicznych z jakiegoś powodu zaczyna brakować tej wiary. I to jest najstraszniejsza rzecz, jaka może się stać, jeśli ktoś ma jakiś problem czy kryzys psychiczny, a często kryzysy psychiczne spowodowane są nie tylko przez zaburzenia psychiczne, ale też przez sytuacje, które nas spotykają, także inne choroby. Żyjemy w kulturze życia, młodości, radości, oczekujemy, że wszystko powinno nam się udawać i czasami rzeczywistość i świat wystawia nas na próbę. I dlatego bardzo dziękuję pani Urszuli za te słowa o tej wierze i za to, że nie trzeba bać się tego, żeby był przy nas psycholog lub psychiatra. Więc to jest najistotniejsze. I teraz też jest tak, że przy zderzeniu z kryzysem psychicznym, z kryzysem w ogóle choroby i zdrowia, wydaje nam się znów tak trochę, że wszystko powinno być nam podporządkowane, a świat jest taki, jaki jest. I też jest trochę tak z psychoonkologią. Oczywiście, że nie ma osoby, która nie przeżywa kryzysu w zderzeniu ze słowem onkologia, a już co z diagnozą. Kiedyś miałem taką pacjentkę, która powiedziała, że ona jak tylko się dowiedziała, to była pacjentka z nowotworem piersi, kiedy się tylko dowiedziała po badaniu patomorfologicznym, że jest to nowotwór, to ją nie interesowało leczenie, nic innego. Zanim powiedziała rodzinie o diagnozie, sprawdziła, ile lat życia jej zostało. Zauważcie Państwo, jaki tunel myślowy, prawda? To jest coś takiego, o czym mówiła pani Urszula, że ta wiara została w tym momencie zachwiana. Więc wracając do psychologii w onkologii, oczywiście jest to absolutnie bardzo ważne, natomiast pamiętajmy, że centra onkologii to są zwykle bardzo wyspecjalizowane ośrodki, do których przyjeżdżają ludzie często z całej Polski, z różnych regionów. Często zdarza się tak, że przyjeżdżają pacjenci dzień wcześniej, Śpią w hotelu i żeby odbyć konsultację w innym rejonie Polski, w ośrodku, który się specjalizuje w danym specyficznym leczeniu danego typu nowotworu. Więc wydaje się, że ja kiedyś, bo rozmawiamy z panią Anią nie po raz pierwszy na ten temat, rozmawiałem też o tym w ministerstwie i wydaje się, że jednak wizyta w centrum onkologicznym powinna być poświęcona onkologii. Ta opieka krótkoterminowa, konsultacja psychologiczna jest ważna, ale kluczową terapię, psychoterapię, wsparcie psychologiczne dla pacjenta i dla jego rodziny i opieka psychiatryczna powinna być w miejscu zamieszkania danego pacjenta i ona tam powinna być bliska i dostępna. I wydaje się też, że to, o czym pan wspominał wcześniej, mój przedmówca, za co bardzo dziękuję, że służba zdrowia, ta, która zajmuje się pacjentem w ośrodku onkologicznym, powinna o tym mówić i informować, że ten aspekt życia jest ważny i trzeba jakby dbać o to, żeby jak najbliżej miejsca zamieszkania była pomoc psychologiczna i ona może wówczas być szybka, natychmiastowa i ona jest ciągła, bo to jest ważne. Bo o ile może być kilku lekarzy, psychiatrów, którzy przypiszą te same leki, które są skuteczne nawet w różnych krajach europejskich, w Stanach Zjednoczonych czy Kanadzie, bo mamy takich pacjentów, którzy są zdiagnozowani i kontynuują terapię i potrzeba przedłużenia leczenia i sprawdzenia, czy leki są skuteczne i bezpieczne. O tyle z psychologiem, psychoterapeutą jest to szalenie trudne, dlatego że nie można raz jeszcze opowiedzieć całej historii życia. Nie można opowiadać pewnych szczegółów, pewnych emocji, które są związane z przeżywaniem raz jeszcze trudnych sytuacji. Dlatego wydaje się, że idziemy my jako system w tym kierunku, żeby funkcjonowały centra zdrowia psychicznego, które oferują szybką opiekę psychologiczną i psychiatryczną właśnie bez tych kolejek, o których pani redaktor mówi, i to jest bardzo ważne. Chciałbym jeszcze zaznaczyć jedną rzecz, taką wzajemną już lekarską, która łączy choroby onkologiczne i depresję. Otóż zawsze w chorobach onkologicznych mamy do czynienia ze stresorem, który jest obiektywny, bo jest jednak realne zagrożenie życia i dodatkowo mamy do czynienia z mobilizacją układu immunologicznego. I te dwa aspekty powodują, że serotonina, która jest odpowiedzialna za regulację naszych emocji i nastroju, jest mniej dostępna w ośrodkowym układzie nerwowym i to jest szalenie ważne, żeby u pacjentów, którzy mają rozpoznanie onkologiczne, u których występują objawy depresji, żeby ją leczyć. I drugi aspekt wpływu depresji na leczenie onkologiczne jest taki, że bardzo często pacjentom z umiarkowanym lub ciężkim nasileniem depresji zaczyna właśnie brakować tej wiary i bardzo często przestają leczyć się z powodu chorób somatycznych i także onkologicznych, bo zaczyna brakować im wiary. Więc to są bardzo połączone naczynia, które właściwie prawie zawsze ze sobą współistnieją. Także bardzo raz jeszcze dziękuję za tą kampanię pani Ani i całej fundacji i jej gratuluję. Dziękuję.